Go, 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 go. Dawaj, Luś! Rebound, Kondzio! Brawo, Luś!
Jesteśmy już ku końcu obozu. Jak ci on minął i jak oceniasz swój progres w jego trakcie?
Było bardzo ciężko, mocno popracowaliśmy. Na pewno zadziała to na plus. Myślę, że odpoczniemy z jeden, dwa dni i wrócimy dalej do treningów. No myślę, że się rozwinąłem, ale też nie mogłem trenować na sto procent przez małą kontuzję z łokcia. Ale na koniec już wszedłem i myślę, że, że jest bardzo dobrze.
No myślę, że na pewno popracowałem nad szybkością na nogach właśnie, nad ustawieniem w bramce i to zaprocentuje, myślę, na, na przyszły sezon.
No na pewno pracowaliśmy dużo nad motoryką i wydaje mi się, że to poprawiłem, aspekty piłkarskie, ale, ale tak jak, tak jak już mówię, w tym okresie teraz, co, co były te trzy tygodnie, to, to oczywiście mieliśmy z piłką, ale, ale więcej pracowaliśmy nad tą motoryką, żeby, żeby dobrze się przygotować po prostu do, do sezonu.
Według Ciebie który dzień był najcięższy?
Według mnie pierwszy i drugi, bo pierwszego dnia była wysoka intensywność też, a y, pierwszy dzień obozu zawsze jest ciężki. Drugi dzień też, jak kolega wcześniej powiedział, dwa treningi ciężkie na wysokiej intensywności. Trochę pobiegaliśmy, trochę pracy na nogach, na bramce i dętka.
Drugi i trzeci.
Dlaczego?
No mieliśmy po dwa treningi dziennie i były bardzo mocne. Wysoka intensywność.
Chyba wtorek. E, mieliśmy wtedy dwa, dwa bardzo ciężkie treningi i, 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 no i mieliśmy siłownię też na nogi, także, także myślę, że, że ten dzień był taki dosyć ciężki.
Piotruś!
Ostatni dzień obozu za nami, ostatni trening obozu za nami. Jak oceniasz cały obóz?
Wow, pięknie, fantastycznie było.
Coś...
Piękna, ciężka praca. Bardzo ciężka praca. Ale wytrwaliśmy. Dużo nas nie zostało, ale ci co zostali, szacun, naprawdę. Że to przeżyliśmy. Daj szuflę, mordo. Tak jest.
Dzięki. Jakbyś przyjechał do Mielca, mógłbym dostać swoją koszulkę?
Do Mielca?
Do Mielca. Na mecz ligowy.
No, myślę, że tak.
Tak?
Tak. Zapamię...
Na serio?
Jak masz na imię?
Karol Buczula.
Karol. Karol, dobra.
Serio?
A kiedy my gramy na Mielcu, Peter?
Nie wiem.
Dobra, ale obiec.
Kiedy gramy, Karol powinien wiedzieć.
Dziulek, żebyś wiedział, w Mielcu koszulkę oddaję. Już wie. Jest nagrane.
Dzięki.